Czasami zdarzają się takie dni, że przychodzi do ciebie typ w okularach i składa propozycję nie do odrzucenia. Hej, z tej strony Marek. W dniu dzisiejszym zrobimy sobie wycieczkę w przeszłość i cofniemy się do pięknych czasów, kiedy każda marka, kiedy każdy poważniejszy film czy serial miały swoją grę CCG. I ja dostałem super propozycję od Piotrka, żeby zrecenzować grę karcianą, którą on jakiś czas temu nabył. Nie wiem, czy zauważyliście, ma ich coraz więcej. I jest to Battlestar Galactica Collectible Card Game. No dobrze, fani Battlestarów. Co znajdziemy w pudełku z zestawem startowym do gry? Jak widzicie, samo pudełko ma klasyczny taki kształt związany z Battlestarem, czyli zamiast takiego klasycznego prostokąta mam tutaj takie ścięcia na rogach i tak samo też wyglądają w środku w tym pudełku karty. W zestawie startowym są 62 karty podzielone na dwie talie. Troszeczkę mi się teraz rozjechało, ale jakoś do tego dojdziemy. Opa, jesteśmy. Dobra, czyli mamy dwie talie. Co ciekawe, jedna z tych talii to jest Battlestar Galactica, druga z tych talii to jest Colonial One, czyli nie ma Cylonów, oni w grze występują, ale nie jako jeden z graczy. Gracze są wszyscy w ramach floty ludzi, dlatego mamy taki szybki starter set, Quick Starter Rules. To jest o tyle ciekawe, że jak otwieramy to pudełko, to te karty w środku są już poukładane w pewnej kolejności, która jest zresztą spisana na końcu tych Quick Starter Rulesów i czytając po kolei te Quick Starter Rulesy i zagrywając karty z talii, kierując się tym, co tutaj jest napisane w tych zasadach szybkich startowych, rozgrywamy jedną pełną grę w Battlestar Galactica i się uczymy wszystkich zasad i to jest bardzo fajne, wygodne i polecam taki sposób wprowadzania do rozgrywki, bo nie siedzimy i nie czytamy tej głównej, długiej instrukcji. Zresztą teraz taka moda, chłopaki troszeczkę z WizKids wyprzedzili swoją erę, że tak powiem, bo teraz są dwie, trzy instrukcje w grach FFG. Tutaj mamy instrukcję startową, instrukcję główną. Tak wyglądają karty do gry. Na karcie statku zawsze znajdziecie jakąś tam siłę obrony floty. Sumuje się karty startowe obu graczy i to jest siła obrony wspólna całej floty. Startową rękę, wpływy, czyli to, o co się gra, cała gra polega na to, żeby albo zdobyć 20 wpływów, albo zmusić przeciwnika do posiadania wpływów 0, zmniejszyć jego wpływy do 0, wtedy się wygrywa albo przegrywa. Jest też jakaś specjalna umiejętność zawsze na tej karcie naszego głównego statku. Do tego są jeszcze karty postaci, karty misji, karty statku. Wygląda to tak, że mamy zawsze tutaj, czy to jest personel, czy to jest ship, czy to jest jakaś misja, nazwę, prawda, czy tam imię, Agaton, pseudonim Hilo, rodzaj karty, czy to jest to oficer, czy to jest statek zwiadowczy, statek bojowy, siłę, jakiś tam rodzaj zasobu, który ta karta nam może zdobywać, siłę tej karty, jeżeli idzie o ataki cylonów, ponieważ różne karty, te co silniejsze, mogą nas spowodować, że te cylony się nami bardziej zainteresują. Tutaj na środku są zwykle jakieś specjalne umiejętności albo tekst fabularny.
Wiemy już, jak działają poszczególne karty. Teraz, co one robią na stole, co się z nimi dzieje? Otóż karty mogą być w jednym z trzech miejsc na stole w trakcie rozgrywki. Mogą być aktywne w stanie, że tak powiem, alertu, w stanie alarmu i będziemy nimi wtedy mogli coś zrobić w tej turze, najczęściej wykonać misję albo zaatakować przeciwnika. Są karty w stanie spoczynku, czyli takie, które po prostu zostały stapowane. Tutaj to się symbolizuje przez przesunięcie ich tutaj w dół do tych kart zużytych, które są powiedzmy w jakichś tam naszych rezerwach. I mamy deck zasobów, mamy tutaj strefę na samym dole, to jest nasza strefa powiedzmy surowców. Tutaj zawsze jest nasz statek bazowy i są kolejne karty, które będziemy sobie wykładali. Jak widzicie, na różnych kartach są w dolnych częściach różne zasoby. Tutaj na przykład mamy znak Battlestara, tutaj mamy znak takich skrzyń, to oznacza akurat w tym wypadku logistykę. I teraz, jak wystawiamy jakieś karty z ręki, one mają swój koszt. Czyli na przykład Karl Hilo Agaton kosztuje 3 punkty logistyki, a powiedzmy Raptor 227 kosztuje 2 punkty tutaj męstwa, czy tam odwagi, czy jak to tam nazwać ten symbol. Żeby jakąś kartę wystawić, musimy zapłacić jej koszt z naszych zasobów. Płacimy koszt w ten sposób, że po prostu kartę, która tutaj leży, tapujemy. Im więcej pod nią już jest kart, które wsadzamy tam sobie na początku każdej tury, tym więcej siły danego rodzaju ona nam daje. Czyli w tym wypadku Battlestar daje nam dwa te siły tego męstwa, czyli możemy sobie tego skauta wystawić, podczas gdy stapowanie Karla Hilo Agatona, gdyby on był sam w ten sposób leżał, dawałoby nam jeden logistyki. Jeżeli leży w ten sposób, daje nam tej logistyki 2 punkty. I mniej więcej tak wyglądają podstawy. Czyli mamy nasze zasoby, mamy nasze jednostki aktywne, mamy nasze jednostki pasywne. Teraz jak wygląda sama rozgrywka? Każda runda w Battlestar Galactica Collectible Card Game składa się z trzech faz. Pierwszą z nich jest faza przygotowania, która jest po prostu taką zwykłą fazą porządkową, gdzie przygotowywujemy nasze jednostki do spotkania z przeciwnikiem. Dobieramy dwie karty z naszego deku i z naszej ręki możemy jakieś karty zagrać albo jako dany rodzaj zasobu na stół, albo po prostu podłożyć je pod spód. Co ważne, tylko karty personelu i statków dają nam jakiś tutaj zasób na dole. Pozostałe karty misji albo jakichś specjalnych umiejętności, które możemy dobrać, nie można ich zagrać jako zasób, ale jeżeli chcemy je w tej fazie przygotowania pierwszej zużyć do tego, żeby zwiększyć naszą możliwość ekonomiczną, po prostu kładziemy je pod spód i wtedy sprawdzamy nowej kubki z zasobami, ale wzmacniamy już te dowolne, ponieważ to można robić dowolnymi kartami, nie trzeba mieć tego znaczka na dole, który symbolizuje, jaki to jest rodzaj zasobu. Potem następuje główna faza gry, czyli tak zwany execution phase, czyli w tym momencie na zmianę gracze aktywują po jednej swojej karcie, na przykład powiedzmy, że ja chcę tutaj wyzwać Laurą Roslin, która jest personelem mojego przeciwnika. Jej karta ma siłę 3 punktów, co powoduje, że jeżeli on nie zablokuje tego jakimś swoim jednostką swojego personelu, wtedy mu te 3 punkty wpływów zabiorę. Wadą jest to, że niestety te punkty wpływów trzeba sobie mierzyć, kurczę, w jakimś notesiku albo w czymś, bo nie ma w grze żadnego sposobu na mierzenie tego, ile tych punktów wpływu straciliśmy, a jak nam spadną do zera, to przegrywamy, albo jak zbierzemy 20, to wygrywamy. No ale atakuję sobie Laurą Roslin, Ona ma siłę 3. Jeżeli mój przeciwnik się nie zasłoni inną osobą ze swojego personelu, którą miałby tutaj w aktywnych, to wtedy traci 3 punkty wpływów. Akurat w tym wypadku żadnych takich osób nie ma, żadnego personelu aktywnego mój przeciwnik nie ma, więc by te 3 punkty wpływu stracił. Jeżeli bym zaatakował statkiem, to w tym momencie on wybiera swój statek broniący się, no i załóżmy, że wybiera Raptora 227. W tym momencie te dwa statki, prawda, ze sobą walczą. Ja mu nie zabieram tych wpływów, tylko muszę pokonać jego statek albo stracę swój statek. Jeżeli jest remis, tak jak teraz, że oba statki mają po jednym siły, dociągamy nową kartę, każdy z graczy z wierzchu swojego deku i w tym momencie każda karta ma po prawej stronie tutaj tak zwany Mystic Value i dodaje to się do siły tych jednostek, które walczą. W tym momencie mój Luxury Liner o sile 1 plus 3 ma siłę 4, a jego Raptor 277 o sile 1 plus 1 z tej karty ma siłę 2. Jego Raptor został pokonany, w związku z tym razem z tą kartą użytą zostaje odrzucony. Mój Raptor, którego użyłem jako źródła, prawda, tego Mystic Value również, ale mój statek przetrwał. Co prawda nie zadaję mu obrażeń, ale zdjąłem jego jednostkę ze stołu, nie zabieram mu influence'a i mój statek trafia do tych kart, które już zostały w tej turze użyte. I tak gracze na zmianę wykonują po jednej akcji, aż obaj nie spasują. Co ważne, po zagraniu statku, po rozpoczęciu jakiegoś tam wyzwania, bo tak to się nazywa w grze, może zagrać jakąś umiejętność, może zagrać kartę z ręki, więc sporo się dzieje. Ostatnią fazą jest faza cylonów. W tym momencie sprawdzamy, jaką mamy siłę obrony naszej floty. W przypadku zestawów startowych to będzie zawsze 11, ponieważ Battlestar Galactica ma siłę 6, Colonial ma siłę 5. I sprawdzamy, czy na stole w tych kartach gotowych i będących w rezerwie do użycia w przyszłej turze mamy w sumie siłę cylonów, czyli te czerwone znaczki, o sile więcej niż 11. Jeżeli tak, następuje atak cylonów. Obaj gracze ciągną wierzchnią kartę ze swojego deku i w tym momencie rozgrywamy atak cylonów. Jeżeli na tych kartach są jakieś napisy w stylu faza cylonów, coś się może nam złego przydarzyć. Jeżeli wszystkie karty będą miały ten znaczek, to w ogóle flota musi wtedy skoczyć, uciec przed cylonami. Gracze odrzucają wtedy jedną ze swoich kart aktywnych tutaj ze stołu. Jeżeli zaś tylko niektóre z tych kart coś złego nam zrobią, tak czy inaczej teraz te karty zagrane traktuje się jako cylony, które nas atakują i w tym momencie gracze muszą użyć swoich aktywnych asetów, aktywnych tutaj statków albo osób, żeby się z nimi zmierzyć. Jeżeli tego nie zrobią i będą pasowali, to będą za każdy taki pas, w którym nic nie zrobią z cylonami, tracić jeden punkt inicjatywy, a ten, kto w takim wyzwaniu, czyli w takiej normalnej walce między kartami, tak jak przedtem pokazałem, weźmie udział, to wtedy jak pokona cylona, dostaje 2 punkty wpływów. Czyli to jest taki ciekawy mechanizm, że my tutaj się nachrzaniamy, ale nagle pojawiają się cylony i trzeba coś zrobić, trzeba się ratować, bo po pierwsze tracimy, jak pasujemy i z nimi nie walczymy, to jest złe, a po drugie można zarobić wpływy i nawet może niekiedy wygrać grę, no bo 2 wpływu to już 1/20 tego, co trzeba zebrać, żeby wygrać rozgrywkę. Po zakończeniu fazy cylonów, jeżeli zostali pokonani, albo jeżeli po prostu zostali olani i nie walczyliśmy z nimi, cylonów odrzucamy.
I następuje koniec rundy, dobieramy karty, znowu faza przygotowania, wystawiamy zasoby i aktywujemy nasze jednostki na stole. Dobrze, tak więc kilka słów podsumowania o tej nieżyjącej już, ale całkiem przyjemnej karciance Battlestarowej. Ogólnie niestety w międzyczasie świat poszedł naprzód i tak jak w przypadku gier komputerowych, tak samo w przypadku gier planszowych, gier karcianych, jak tutaj pojawiają się nowe techniki, pojawiają się nowe pomysły na te gry, no i te stare już troszeczkę po prostu zalatują myszką i w tym momencie w porównaniu do takiego Warhammera Inwazji albo do Warhammera 40 000 Podbój, czy na przykład niesamowitego Doomtowna, no to już ta mechanika CCG z tego Battlestara poza tą fazą cylonów jest raczej średnio ciekawa. Jakie są główne zalety tej gry? Przede wszystkim jest to fajny klimat Battlestara, no bo wiadomo, Battlestar Galactica, wow, więc za to duży plusik. Fajny mechanizm cylonów, którzy się mogą pojawić, co prawda niestety no nie ma zdrady, nie ma gracza, który nagle się okazuje, że jest cylonem i robi coś złego, niestety, no ale nie można mieć, słuchajcie, wszystkiego, więc pierwszy plus za klimat, drugi plus za mechanizm cylonów, to, że może się pojawić inny wróg nagle na stole, z którym się trzeba zmierzyć. No a wady, niestety już troszeczkę przestarzała mechanika, no i sam fakt, że gra już <laughs> nie istnieje, nie rozwija się, no to raczej wam jej nie polecę, jako o wejdźcie w to, będzie fajna scena turniejowa, ale jak ktoś jest fanem Battlestara, jak ktoś lubi Battlestara Galactica i chciałby sobie zobaczyć, jak to wygląda w edycji karcianej i polatać sobie tymi statkami, zagrać kilka osób, które zna z serialu, no to ja serdecznie polecam, żeby sobie to wypróbować, bo czemu nie, całkiem przyjemnie się w to gra, głowy nie urywa, ale spróbować można. Tyle ode mnie i widzimy się w kolejnym odcinku Game Troll TV. Trzymajcie się, cześć!
First to fight for the right and to build the nation's might, and the army goes rolling along. Proud of all we have done, fighting till the battle's won, and the army goes rolling along.
Jeśli gra Ci się spodobała, najszybciej wyślę Ci ją rebel.pl. Godny zaufania, największy sklep z grami w Polsce.